Przez lata był filarem defensywy Liverpoolu, a po karierze został tatuatorem. Chodzi oczywiście o Daniela Aggera. Duński obrońca zapisał się w historii The Reds, rozgrywając dwieście trzydzieści dwa spotkania. W dwa tysiące szesnastym roku w wieku zaledwie trzydziestu jeden lat niespodziewanie zakończył karierę piłkarską. Na emeryturze zaangażował się w różnorodne przedsięwzięcia. Prowadził między innymi firmę kanalizacyjną Kloager, którą po latach sprzedał z zyskiem. Poza tym jest właścicielem co najmniej dwóch restauracji w Kopenhadze, a do tego prowadzi też fundację charytatywną. Agger znany jest ze swoich tatuaży, które zawsze były integralną częścią jego życia. Jego ciało zdobią liczne dzieła, w tym słynny skrót napisu You Will Never Walk Alone, taki hołd dla Liverpoolu. Dlatego połączył pasję z biznesem, otworzył własne studio tatuażu, gdzie czasem sam tatuuje klientów, gdyż zdobył konieczne uprawnienia. Jest więc pełnoprawnym tatuatorem. Jego studio szybko zyskało renomę, a on udowodnił, że pasja i determinacja pozwalają na sukces również poza boiskiem. Ciekawostka, Agger jest również współzałożycielem platformy Tattoo Do, łączącej artystów tatuażu z klientami na całym świecie.